Jeżeli wydawało Ci się, że dużo płacisz za zakupy, to zobacz, ile w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trzeba zapłacić, jeżeli chce się kupić w Super Naturmarkt, Alnatura, czyli wszystko zdrowe, ile trzeba zapłacić na dzień dzisiejszy w Niemczech. Zapraszam do krótkiego przeglądu. Będziemy również przeliczali te, te produkty po kursie złotówkowym. Ja wiem, że nie powinno się przeliczać, bo wiadomo, że zarobki w Niemczech są inne niż w Polsce, no ale tak dla zobrazowania sytuacji e, pokażę Wam, jak to by wyglądało po przeliczniku w Polsce po kursie cztery siedemdziesiąt. Co my tu mamy? Mamy jajeczka, dziesięć bio jajeczek. No, zgadujemy, jaka jest cena za dziesięć bio jajeczek. Sprawdzamy. cztery osiemdziesiąt dziewięć euro za dziesięć jajeczek. Sprawdźmy jej jakość. No, elegancko. cztery osiemdziesiąt dziewięć. Przeliczając to na polskie, byłoby to jakoś dwadzieścia dwa złote za opakowanie dziesięciu jajek. Lecimy dalej. Mąka. Jakaś zdrowa mąka. Jej cena dwa czterdzieści dziewięć. Przeliczając to na polskie wychodzi jedenaście siedemdziesiąt złotych. Dalej paróweczki z Geflügel, czyli to jest z kurczaka. Yy, też jakieś super bio paróweczki, pięć parówek kosztuje trzy czterdzieści dziewięć. To daje nam czternaście trzydzieści trzy za y, pięć parówek. Mój ulubieniec, pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka, bio, wszystko, wszystko ładnie. No i teraz trzymajcie się mocno. Za trzysta gram, około trzysta gram piersi z kurczaka, cena dwanaście euro osiemnaście centów, za kilogram trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. Pierś z kurczaka, jeżeli tu jest jakiś antybiotyk, to lepiej, żeby nie mieli ze mną do czynienia. Przeliczając to na polskie, za taką malutką pierś kurczaka zapłacilibyśmy pięćdziesiąt siedem złotych, kilogram sto sześćdziesiąt cztery. Co tu jeszcze mamy? Zdrowy sok.
Tak, orange kosztuje on trzy dwadzieścia dziewięć, przeliczając piętnaście czterdzieści sześć za, e, ile? Za litr, to jest chyba litr. Nie, przepraszam, nawet nie jest litr. zero przecinek siedem, e, litra soku. Tuńczyk, taki oto, też jakiś niby super bio. Taka porcja tuńczyka, gdzie my to mieliśmy, kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, przeliczając około czternastu złotych. Płyn do płukania, akurat był w przecenie, kosztuje dwa czterdzieści dziewięć, normalnie chyba z cztery euro, czyli jakieś jedenaście złotych siedemdziesiąt groszy. Ups, rzeczy latają. I banany, kilka bananów, cztery, za też jeden czterdzieści dziewięć. No, tak to mniej więcej wygląda. Za cały paragon zapłacone trzydzieści trzy euro. No, czyli około stu pięćdziesięciu siedmiu złotych. No, za nic. A jeszcze jedna rzecz, zapomniałem, bo to akurat trzeba było kupić na osobnym stoisku. Chlebek, jakiś tam wiejski chleb za cztery euro dziewiętnaście. No, też do najtańszych raczej nie należy. Co myślicie o tym?